Dzień dobry, poranek, Tiko na guziczek. Po pierwsze, szacuneczek dla wczorajszej ekipy.
I że naprawdę żyjemy w czasach, kiedy rozum już jest po prostu passé, zdecydowanie jest niemodnym gadżetem.
Aż tak źle?
Dlatego ja mam rozum tam, gdzie inni noszą coś innego, czyli pff, trudno powiedzieć, co powiedziałem. Zatem podziękowania dla wczorajszej ekipy. Poranek, początek był trudny, chociaż ekipa zgrana, cudo-, cudowna. Poznałem w końcu Krzycha, który to jest kierownikiem tira wraz z swoją, właściwie od tego weekendu już ubiegłego, małżonką Emilią. Pozdro dla Was raz jeszcze. Poznałem w końcu Krzycha, który do mnie es em es-i, wyzwania, foty wysyła. Jak jest korek, nie stajemy na środku, Grażyna. No. <laughs> Podjedź meter! Pani podjedzie łaskawie, królowo. Co to za gamoń? Słodka jeden kropka p l. Nie kupujcie od nich nic. A wiecie, stoi na środku, na skrzyżowaniu, zablokowane wszystko. W korku. Ja chcę wyjechać i mówię, Grażynka, może być dwa metry do przodu, bo masz miejsce. Grażynka wzrokiem niewidzącym kierowcy, czyli mnie, wzrok do mnie mówi, jestem Grażyną. Kurwa. Wymusiłem w następujący sposób. Cofnąłem, zjechałem lekko za nią, poprosiłem gestem dłoni Grażyna, zlituj się. Jeden podjechała. Ty, dało się. I słuchajcie mnie uważnie, bo <clears throat> ekipa zacna. Na parkingu, gdzie zabieraliśmy Krzysztofa, znałem go ze zdjęć różnych, w tirze, w garniturze, w muszce, w krawacie ślubnych, w welonach, ale nie wiedziałem, że jak zaparkuję sobie tym swoim pięknym A sześć skądinąd w benzynie, jak się okazuje dwa cztery, pan kierowca wyszpiegował. O, i takie B M W można kupić, to jest ten taki Grand Coupe, można kupić za piętnaście tysięcy euro. W piętnastym roku. Wczoraj stało Silver. A zwykłe od dwunastu. piętnasty rok, szesnasty. Krzycho przywitał się młody, przystojny, elegancki, opalony, łysa pała, fakt. Yy, to wygodne. <clears throat> I wyjmuje z bagażnika Mirindę. Mówię, dla każdego po Mirindzie dwulitrowej. Myślimy, kurde, sympatyczny facet. A później jeszcze pan kierowca otrzymał i pan dysponent, czyli ja, kierownik wycieczek Roman, wiadomo, pierwiosnek nazwisko, Otrzymali weselny gratis. U matko. A pan, pan kierowca stronił w ogóle, bo przysięgał. Natomiast ja od jakiegoś czasu unikam, bo unikam. Postawiłem w domu na półce. Yy, małżonka <laughs> słodkim głosem, jak wróciłem dwudziesta trzecia, bo późno bardzo wróciliśmy wczoraj. Skąd masz? Słodkim swym aniel, anielim głosem zapytała o tę weselną. Niemniej jednak Krzysztof, Emilia, bardzo dziękuję za prezenty w postaci mirindy i innych napojów. Było to piękne. Oczywiście niespodziewane. <coughs> Masz tam kupić kobicie swoje kwiaty. Pamiętaj, że od pana Romana. Bardzo dziękuję. I co? Wczoraj zaliczyliśmy, że tak się wyrażę, kilka placy. Ten pan, który jechał spod domu publicznego, <laughs> tak, pan kierowca umówił się zabierać, zabierać widza spod burde, spod domu <laughs> publicznego, to były jaja. Ale jest taka, taka przybytkowa się okazuje, przybytek takowy i tam trzeba było zgarnąć, stąd było nieźle. Na pierwszym placu kręcimy się w koło. E, Zarębski Leszczu, siema, Zarębski. Różne odgłosy. Robisz fotki dzisiaj <laughs> dla widzów, my spok panowie. Jest dziewiąta piętnaście. Rozkręćmy się, dopierośmy wstali, przecież zaledwie o trzeciej. I tak, na pierwszym placu podejście o Passata białego, podejście o Passata czarnego, a poza tym w samochodzie każdy, po co jedziesz, po Skodę, po Skodę, po Skodę, po Skodę, ja też jadę po Skodę. Kuźwa, tych Skód tam zabraknie chyba. <laughs> A propos Skody. Pamiętacie błękitną Skodę na brązowej skórze na dziewiętnastkach? Takich, wiecie, w kształcie śmigła turbiny, wzór dziewiętnastki pięknej, nowoczesny? Tak jest, widzu kupił jakiś czas temu, sprzedał i pojechał znowu. A sprzedał dlatego, żeby oczywiście stracić albo wyjść na zero. Wiadomo, o co chodzi. Jeśli wiadomo, o co chodzi, to chodzi o to, żeby być na zero. <clears throat> Na szybko powiem, bo jedziemy znowu, chyba dziesiątego ostatnie miejsce jest. siedemnastego tam ze cztery albo trzy miejsca. I po kolei co tydzień. siedemnasty plus siedem, dwadzieścia cztery, dwudziestego czwartego plus jeden, co? Albo trzydziestego pierwszego, albo pierwszego października. Patrzcie, już październik, kuźwa, zapisy robimy. Dramatyczna sytuacja. Zima idzie. <coughs> Pan Roman w katarze i w kaszlu, bo jak wstaliśmy sobie trzecia w nocy, dwanaście stopni na dzielnicy, nadupca deszczem, a że miło. Przez całą drogę aż do Legnicy, nadupcało deszczem się, la, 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 la. Straszne warunki atmosferyczne. Mieliśmy opóźnienia osiem minut na autostradzie, ale pan kierowca robi co może zawsze ze swoim dynamicznym, błękitnym obuwiu. Yy, a propos obuwia, to został rozpoznany przez pana kierowcę tira, Krzysztofa znanego, który był z nami po bryki, mówi <clears throat> i to jest właśnie old school.
Mazda trójeczka, pan w kaszkiecie. Nie pokażę wam, może już widzieliście. I został rozpoznany <laughs> poprzez obuwie. Także ty słuchaj, ja znam te buty z filmu. Pan kierowca, ha, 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 ha. To są te sławne buty. Zmierzamy dalej do tematów. Centrum pogrzebowe. Szczęśliwie nie znam i nie chcę poznawać pana kierowcy z tego centrum pogrzebowego. I proszę ja was, proszę ja was tak. Na pierwszym placu kręcią, kręcią, kręcią. Kuźwa, niby kasa jest, niby auta są, niby ten szklany dach czynny, sprawny, całodobowy, niby ta skóra fajna, wentylowana, kółko osiemnaście cali. A co jak będzie dalej z dziewiętnastocalowym kołem? A mówię, jak co będzie, jak co jak będzie z siedemnastką i bez szklanego dachu i bez skóry? I drożej? Tak mówię, bo tak zawsze jest. Dobra, jedna pętla, druga pętla, fu, dziesiąta trzydzieści, popy. Następne place czekają. Zatem, bang, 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 pan kierowca nasz lawety mówi, siemandero leszcze, czy coś jest nabyte? Panie Pawle, pozdro oczywiście. Czy coś jest nabyte już na tych berlińsko-libańskich? E, chwileczkę, bo się gość zastanawiałem. Trzecia pętla, czwarta, fu! Dobra, wracam do tego pięknego cuda, co sobie już tam wymarzyłem wcześniej. Mówi jeden, później mówi drugi, mówi trzeci. Fajnie. Pan kierowca zapakował, chłopaki zakupili, potestowali, pojechali. My pyk na drugi plac przejażdżka. Pan laweciarz pojechał z brykami już do domu. Tak było. Pojechał do domu, do domów, nie do swojego, przecież on tych bryk nie zabiera, po co mu te bryki? Jak potem trzeba to zarejestrować i opłacić. A po co iść w koszty? Porozwoził. Zawiózł tam mm, samochody, kurde, jeden był gdzieś Tarnobrzeg. Matko, Tarnobrzeg, to jest kawałeczek. Pan kierowca gdzieś drzemał po drodze. Chociaż miał, jak się okazuje, zapomniane, zapomniane znowu spanie. Wzorem Torunia. Nie, guzik, pszczółek od pana Pszczółkowskiego. Panie Pszczółkowski, gratuluję nabycia wtedy, <laughs> ze trzy tygodnie temu, pięknego plusa. W jeden dziewięć szlachetnym T D I-ku. Bardzo fajna moda na te niebieskie włosy, naprawdę, szczególnie chłopców to bardzo pasuje, a wręcz licuje. I co, lecimy kolejny plac, opy dubią w nosach, mówią, kurde, felek, kartofelek, ale się okazuje, że ja byłem z jedną ekipą, pan kierowca był z drugą ekipą. Pan Sławek. <laughs> Dzień dobry. Z panem Sławkiem miałem iść pandę oglądać dla żony, ale się okazuje, że żona zrezygnowała, bo przebieg za mały w tej pandzie. A. On tak mi powiedział, mam nadzieję, że nie kłamie, ale jak znam kilka żon, jedź kolarzu, jak znam kilka żon, to <laughs> gość może mieć rację. Że osiemdziesiąt tysięcy w takiej pandzie to jest... Chyba, wiesz co, Sławek, to jest kręcone. Co ty gadasz, mówi Sławek do żony. <laughs> Kumata. Uwaga, skręcamy, a Repsol. Ale sto dwadzieścia pięć pojemność, to, to gdzie to?
A więc czekajcie chwilkę, teraz coś zmienimy sobie taśmę i będziemy grali dalej. Ta nasza orkiestra musi jechać i robić świetne tematy. Yy... Znowu coś dzwoni, czekajcie, już to będzie. O, no, no, widzu dzwonił z Warszawy. Kurde, znowu to jakiś dzwoni. Potem odzwaniał, materiał robię, kiedy mam to nagrywać, kuźwa. Tylko na pocztę mogę jechać później. Do widzenia. Pan kierowca dzwoni, się okazuje, widzę po napisie. Oż kurde. I widzu teraz dzwonił z Warszawy, że chce jechać po B osiem. Widzu ma do wyboru różne opcje, przedstawiłem sytuację, a niech działa. I proszę Państwa, na drugi plac przejechaliśmy, a tam człowiek, który zakupił onegdaj Skodę, pogonił ją natychmiast. To i znowu kupił plac w centrum miasta, powiem Wam. I to jest dobra informacja, bo nie jest łatwo kupić od miasta plac w centrum miasta bez przetargu chyba. <laughs> I znów deweloper buduje chałupę. Tam się musi pod stołami dziać, a pierdyle. Też zależy, jaki jest stół duży. <laughs> Wiecie, jak jest stół wysoki, to koperta grubsza wejdzie. Ale wcześniej są prowadzone umowy yy, słowne w restauracji, jak się domyślam, po cichutku, pod przykrywką nocy. <laughs> Co za czasy. I widzu, który zakupił, nabył, proszę Państwa, nabył Passata w szesnastym roku za piękny pieniądz. Chociaż macał Passatów wczoraj kilka, wybrał tego białego. Prawdopodobnie będzie woził śluby. Idąc tropem myśli niejakiego pana Romka, może w soboty dymać też ze ślubami. Kilka setek na czysto zawsze do przodu. Oczywiście. Tej te czwórki bardzo mi przykro, która była u Marianów na placu po grecku gadających. Niestety tej te czwórki nie zbadałem, bo tam zwyczajnie nie dojechaliśmy, bo grupa kupiła auta o jeden plac za wcześnie. <laughs> Nie, nie, o jeden most za daleko. O jeden plac za wcześnie zakupiła grupa wszystkie bryki, choć wydawało się, że dubanie w nosach nie będzie miało końca i robienie kulek i mówią niektórzy, Zarebski, te bryki są niezłe, ale czy nie ma gdzieś bardziej niezłych? Dalej, dalej. Powtarzam, co wyjazd, nowe auta, co wyjazd, nowe wyzwania, co wyjazd, nowe tematy. Także nigdy nie wiadomo, co będzie na następnym placu, ale doświadczenie moje i mojego palca wskazującego, motocykl marki jaki stary G S tysiąc sto, a to jeszcze jeździ. Doświadczenie moje mówi o tym, że jak auto jest piękne, podoba ci się, ciągniesz trzecią sztukę i mówisz, człowieku, jak się mi to podoba, jak tym się jechało, człowieku, człowieku, I patrzysz w portfel, jeszcze mi zostaje tysiąc dwieście miejscowych eurofuntów na zabawę i uciechy. Tak tanio. I mówisz, a chodźmy dalej. Kurwa, przepraszam, to mnie ręce opadają, ja nie wiem, co wtedy powiedzieć. Bo dalej tylko się okazuje, jest droższe i bez kółek ładniejsze i w ogóle mnie wypasione, także ichu, ichu, pichu, ichu, pichu, ichu, pichu, ichu. Hopy, jak je ładne, to trzeba brać. I wczoraj tak też było. Nawinęliśmy, to jest dzisiaj gadania, bo naprawdę jest gadania, a gadania. Zatem jak gadam, to sobie poleję. Aż to zawsze łoszkliwie gorące. <clears throat> dwadzieścia jeden stopni ustawiłem sobie na grzaniu w Tico, przepraszam, na pokrętełku. I jest cieplej. I tak, Passat zakupiony, fajna jednostka. I gdzieś tam yy, chłopaki mknęli dalej, pomknęli. Opalony mówi, ja ci załatwię hopie rejestrację. To tu poczekasz trochę w kąciku u mnie przy kanciapie, a że kolega z Krakowa, yy, nabywca onegdaj błękitnej Skody w kolorach R S Forda, V R S Octavii i na brązowych skórach yy, Wiesław <laughs> nabył Passata i zjechał na rejestrację. Opalony oczywiście mu załatwił rejestrację, ale to nie tak, że on mówi, słuchaj, ci załatwię, to mówi, że on mi załatwi. Ty sobie kebabika i pytasz, załatwiłeś? Nie, to trzeba wartować. Drei Stunden, maybe five, maybe four. Czyli czekał cztery godziny na blachy, ale nie musiał nigdzie jechać. Jakoś opalony wziął to na klatę na siebie, także <clears throat> być może szwagier mu to załatwił. Pomknęliśmy dalej. Na kolejnym placu przetestowaliśmy dla widza temat, bo widzu bardzo zeszłego tygodnia ukochał sobie z filmu Chryslera C trzysta z silnikiem trzylitrowym, jak się okazało, z Mercedesa. I pan Roman klik, klik, wszedł. Wiecie, w Chryslerze <clears throat> jest surowo, ale jest, wiecie, dostojnie. Ta szyba taka niska. I widzu dzwonię, słuchaj, mówię, no tu, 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 brum, brum. Praca równiutka, te fotele w prądach, skóry, jakiś telewizor. Kamery cofania nie było, są parktroniki z tyłu. No krowa auto, kurde. Jak wrażenia? Mówię, wiesz co, ja nie jestem fanem amerykańskiej motoryzacji, mówię do widzu, a tutaj wystarczy lufę przykleić, opie i czterej pancerni jak pies, kurwa, jak w czołgu opie. Lufa taka na dachu i można to, no, no z gustnikiem pojeździć po wertepach. Pojeździłem trochę, automat płynnie, silnik tam delikatnie gdzieś taki olej stary gdzieś tam się przy, przykleił spod którejś uszczelki z góry. Wygląda na drobiazg, ale silnik z Mercedesa pracował znakomicie. Tam parę koni jest pod maską, wypnięcie zrobiłem na placu, później kawałek na sztrasę wyjechałem na czerwonych blachach. To kurde, opalenie mówią, kurwa ty, ale pozwijał oponę. Przedstawiłem sytuację widzu. No jeden auto na wsi będzie na pewno, bo tych Chryslerów nie jest dużo, tym bardziej to była wersja w sedanie. W, w kolorze platyna, taka z brązem, kawa z mlekiem latte, taka platynowa, wiecie, bardziej w brąz wpadająca.
Fotel w prądzie, kierownica taki patyk tu wystaje. Mówię, ty, tempomat jakiś śmieszny amerykański. A to regulacja elektryczna kierownicą, ten taki patyk z dołu. Łatwo kolankiem zahaczyć, ale nieistotne. Ciekawostką dla pana Romana, czyli dla mnie, było to, że w fotelu prąd prądem, że wszystko jeździ. Był też taki mały kutasik typu dzyndzel z samego przodu w plastiku. I mówię, ty jest widzu, przez telefon cały czas nawijając, bo relacja, jak się komuś coś kupuje, jest na bieżąco. Słuchaj, jest dzyndzelek. Może masaże, może, może wiatry odciąga. <laughs> Fotel, kurde, ten dzyndzelek. A widzu mówi, weź tam przejedź. Mówię, no nic się nie dzieje, chłopie. Okazało się, że jest to dzyndzelek, a zobacz, czy pedały, chciałem powiedzieć plus minus, gaz, hamulec, czy jeżdżą. <laughs> Ja z dzyndzelkiem w fotelu, a pedały. Pamiętacie film Indiana Jones, kiedy taki krótki chłopak jechał, wiózł Indiana Jonesa, uciekali oczywiście przed oprawcami i gość miał takie klocki z drewna przymontowane pod butami, żeby dodeptać do pedałów. Otóż tu by nie musiał, tu wystarczyłoby, żeby dzyndzelkiem sobie przyiwanił w górę i pedały do niego. Pamiętajcie, dotykając dzyndzelka, możesz wezwać pedały bliżej. Zabraniam, żeby kolega koledze robił takie rzeczy. Ale dzyndzelek w C trzysta, pan Marcin na siłkę już tam idzie. Siemandero. O, z długich żem podał fiko, z długich żem podał. Okej, nabyty. Pojeżdżony, fajny. Widzu mówi najwyżej, pojeżdżę i sprzedam. Tak jest zawsze. Auto się nie spodoba po miesiącu, nie poczujesz się. Ja w amerykańskich nie bardzo się czuję, kurde, wiecie, no. Duszno mi jakby tam. Ja to wolę klasyczną koreańską perłę motoryzacji. Fikule, wspaniałe materiały, cudo. Okej. Zbijamy na kolejny plac. Ekipa już depta. Zarębskie mówię, dajcie chociaż dwie minutki filma nakręcić. Kurde. E, gościu! Dało się słyszeć głosy spod naszego busa. Kurwa, mówię, hopy. My to wszystko widzieli. Dobra, jedziemy. Wyjeżdżamy za miasto. Za miastem pięknie, kolorowo, łąki, konie, Indianie na konia, czołgi, wszystko. Przepraszam, to Niemcy, wiadomo. Widzieliście kiedyś western <clears throat> w tłumaczeniu na czeski? Włączcie sobie czeski kanał, tam jest naprawdę fajnie. Winnetou jest tam y, Old Shatterhand, jest y, John Wayne, wszyscy po czesku. Po niemiecku to wiadomo, każdy zna. Wbijamy na plac kolejny, a ze czterech chłopa jeszcze bryk nie miało. <clears throat> I tam się rozwiązał worek z brykami. Tak się do tego stopnia rozwiązał worek z brykami, że tak, Super B czy Octavia? Nie wiem. Wypaśnik. Pieniądze. O. Insignia. Kolor. Kolor. Insignia. Wchodzisz i mówisz, ja pierdzielę! Tak wchodzisz. Tak samo wejdzie twoja żona i teściowa powiedzą, a szwagier wejdzie i powie nic. Szwagier do auta wejdzie i powie, Jakaś taka sraczkowata. A wiecie, trz, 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 ciśnienie. Teściowa powie, jeżeli oczywiście teściowa yy, kocha zięcia, ty. No fajnie się to kupił z tym tu telewizorem, takie z tymi, a te guziki to po co? Jasiu, powiedz mi. Będzie żona powie, ja żem twoja dzisiaj jest i jutro również. Daj posiedzieć jeszcze, Jasiu. <laughs> Tak będzie. Okej, ekipa kupiła. Oczywiście pozdrawiam ekipę chyba z Warszawy, która prześladowała mnie cały czas, ale sympatyczne dwóch chłopaków mówią, mamy pieniądze, a nie ma aut. Was mówię? Pokażcie mi te pieniądze. Faktycznie, kupa pieniędzy. Oceniłem organoleptycznie, polizałem, mówię, oryginał. Węgierskie eurofunty, <clears throat> ale jak to nie ma pieniędzy? <clears throat> Chrypka trzyma. To nie jest łatwe. Przyłożą łyk <clears throat> na chrypkę. I co? I co? I co? I mówię, panowie, właśnie, żebym oglądał na tych dwudziestocalowych kołach ten dwunasty rok w lampie poliftowej. Skoro macie tą kupkę pieniędzy, a to auto kosztuje tyle pieniędzy, maybe kuken chociaż zerknijcie, bo może warto. Bo patrzcie, jak się już tam czai Janusz z wąsem bez jedynki. Znaczy miejsce na jedynkę ma, ale sobie niebawem dopiero wprawi. <laughs> Nabyli. Utargowali, bardzo miło. Yy, yy. Dobra. Golfy szóstki. Najpierw mm, dwulitrówka, tyle pieniędzy. Pobiegliśmy kawałek dalej z następnym migusiem naszym. Pozdro. jeden sześć w stu pięciu koniach. Dwunasty rok. Kilka setek dobrych taniej. A taniej niż tamta dwulitrowa, ale tu też wypas i kombi. Jedynka, kurwa, dwójka po placu, ja pierdolę, ja. Dobrze, ręczny, a czad. Płacimy. Utargowane płacimy, dobre pieniądze, będzie wszystko na filmie. I nagle patrzę, wracając się już tam gdzieś tam w krzaki, do naszych, naszych, do naszych, do ekipy. Ten tą zakupioną szóstką wyjeżdża z tego tak zwanego yy, komisu parkingu spod stodoły libańsko-berlińskiej. A ja, halt, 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 gdzie ty jedziesz, chłopie, gdzie ty jedziesz? Gdzie laweciarz? Laweciarz już jest pod Piotrkowem Trybunalskim. <gasps> Co ty gadasz? To jak to, jak to teraz do domu? Jak to teraz do domu? Zostaw to na placu. Idę do Ahmeda. Czy jakkolwiek mu dali na chrzcie świętym. <laughs> Czy oni tam mają chrzty święte, czy od razu cokolwiek tam robią, nie wiem, nie znam się. Czy tylko tuf, obrzezanie. To chyba nie ta frakcja. Nieważne. Mówię, słuchaj, że mnie, bo się tu mój Franek pomylił, Abdullah. Tu trzeba jeszcze brykę ze cztery trzy dni przechować do piątku, aż pan laweciarz wróci z Piotrkowa, z Tarnobrzega, z Ustrzyk Górnych, z Malinkowa i z Piercinowa Górnego. Bo rozwozi. Mówię, das ist kein Problem, Krzysztof, nie, że tu stoi to auto, właśnie zdziwiłem się, że twój kolega pojechał, a nie macie laweciarza. A no to mówię, parkujesz. Dobra. Postawione. Wbijam ci ja truchtem szybciusieńko. Proszę ja was, tam gdzie trzeba.
Patrzę, a ci nasi tą jednak dwulitrówkę, Golfa szóstkę, jazda próbna, jedynka. Mówię, co jest? Tamten kupił jeden sześć, ale wiesz, tylko jeden sześć, to jest dwulitr. Troszkę drożej, ale już właśnie obmierzył czujnikiem. Gdzieś właśnie mi wczoraj zaginął czujnik lakieru, dopiero się o osiemnastej znalazł. Byliśmy też w Netto i w Lidlu. Bardzo dobra, jakaś nowość. Do Polski przyjdą pewno te nowości w marcu. Chyba że już są, macie cynga, jestem jakby po tyłach. Knoper z razy pięć. Wczoraj zostawił pan widz w aucie, spadło mu tam słodkiego troszkę. Przy porządkowaniu bryki mówię, wszystko mu zeżrę, żartuję. Pan dzisiaj widz do mnie przychodzi yy, załatwić jakieś drobiazgi, bo widz jest z okolicy. Oddam mu słodkości, a on mi odda pożyczoną kasę. <laughs> Ode mnie wczoraj na brykę. I wczoraj jeszcze ekipie, która była z Warszawy, kupiła to dwunasty rok poliftową A cztery. Cudowna, cudowna kółko dwadzieścia cali. Rozmieniłem euro, funty po kursie oficjalnym, żadnych tam oszustw, na złotówki. Znów straciłem trzy złote. <laughs> Bo ja zawsze mówię, a zostaw. Zawsze. Zamiast daj ze z górką dziesięć złotych. A bo dobra. Wiecie, no przy różnicy dwóch groszy na kursie w kantorowym, trzech groszy, przy kilku tysiącach euro to się robi, wiecie, pieniądz jakiś. Na flaszkę zawsze będzie. Ograniczam. Jestem z tym jakby wytrwały. Dobra. A wczoraj jeszcze psim swędem nabyło się Ford S-Max, dwunasty rok, czyli poliftowiec, lampa z tyłu nowa, z przodu ta tradycyjna, kółko siedemnaście, na nowej zimie. Pytam się sprzedawcy, no dobra, wyszło, że pan Romek kupił. Pytam sprzedawcy, słuchaj, że mnie uważnie, masz jakieś y, Sommerreifen? Letnie opony. Mówię, po co ci letnie, za, za, za miesiąc jest zima. Pytam, czy może, ja się nie pytam, kiedy jest zima, to ja się, ja się znam na tym, nie? Bo mieszkam blisko górów. Nie mam, nie mam. Otwieram drzwi, klik, klik, Kelly's go. Trz. Kluczyk w kieszeni, tu, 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 start, stop. Converse, duża nawi, siedem siedzeń, pół skóra, automat skrzynia, martwe pole w lusterkach, grzane siedziska, ksenony, parktronik przód, parktronik tył. Kiedyś kupiłem taką, taką auciskę za jedenaście tysięcy osiemset złotych. Pozdrawiam pana od producenta y, wursztów, kiełbas i wędlin, który nabył srebrną, piękną w titanium też. Mogła być wiosna, czy to jeszcze była jesień. Natomiast strasznie fajny facet. Przyniósł mi z pięć kilo różnych wędlin, wyrobów. Kurde, pachniało w aucie. <laughs> Porozdawałem, przepraszam, po chłopakach. I kurtkę sobie, czerwoną, klasyczną kurtkę rzuciłem tam w te kiełbasy. Potem mi kurtka trzy dni pachniała. Żal było prać. jedenaście tysięcy pięćset, a tutaj jakby coś do sprzedania jest, kurde, dużo taniej.
Dwa klucze start stop, kurka wodna, jaka fajna. W tym tygodniu pan kierowca zwiezie do ziemi ojczystej i będzie pięknie. To co, tyle na teraz, bo już za dwadzieścia minut się filmu zrobiło, jak sądzę, a tyle powinno być, żebyście fajnie poglądali. Do kawy, do herbaty. I widzimy się niebawem. Jak coś się mi przypomni, a przypomni się mi na pewno, będę dzwonił. Jeszcze chciałem pozdrowić pana kierowcę naszego, który to nie płaci nigdy kartą w Netto i w Lidlu, bo przelicznik państwowy jest zbyt drogi. Mam zlecenie z domu na płyny, proszki, płukanki, wszystko co jest zwane popularnie chemią niemiecką lepszą. Pan kierowca mówi: Zarebski, pożycz. Masz dwadzieścia. A widzę, pan kierowca kurwa niesie kartony z promocji. Kładzie na blacie, kładzie na blacie. Zabraknie, mówię, masz piątkę jeszcze. Zabraknie. czterdzieści. Dobra, to starczy. <laughs> Pani kasjerka, a był kasę za mną. Leci ten czytnik. Liczy kluk, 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 kluk. Ja się patrzę, siedemdziesiąt dwa euro pan kierowca zapłacił. On sobie wrócił tą czytaczkę, mówi: Zarebsky, somebody help me. <laughs> Masz tu jeszcze pięćdziesiąt topie. <laughs> No. Panie kierowco, bardzo pozdrawiam, aś pan wczoraj przestrzelił. <laughs> Nie wiem, czyś pan nie wziął tej, tych paczek z niepromocji, a promocja była obok. <laughs> Niemniej jednak najnowsze knopersy tylko na berlińskich placach i zabraniam kurwa kolega koledze. Cześć! Pozdro sześćset, nawet siedemset, widzimy się niebawem. Hej, a hej. Korzystam jeszcze z okazji. Dolny Śląsk pozdrawiam. W Argentynie, że był? W Chile? Skubaniutki. Stary G S to jeszcze pojeździ, a pojeździ. Nie jest jakiś czyszczony, pucowany ten moto do jazdy. Z deflektorem, to jest moto do łapania much. Także trochę jeszcze zrobi. Folijka mówi o tym, że tak musi tutaj być, żeby się nie lało do środka. Pozdro sześćset dla motocyklisty szerokiej drogi. Czołem, cześć.